Hej, siemanko, witam was ponownie na moim kanale i dzisiaj katujemy sobie dalej Total Accurate Battle Simulator. No i oczywiście na samym początku chcę jak zwykle wam przypomnieć o zostawianiu łapek w górę oraz subskrybowaniu kanału, a my bierzemy sobie kolejne zlecenie na naszą bitwę. Zobaczymy, co tutaj teraz wyniknie. Na razie nie chcę brać jakoś modów, później może z modami będę się bawił jakoś w sandboxie. Z tego co widziałem, to jest całkiem sporo tutaj tych... Wow, ile mam punktów. Tutaj jest całkiem sporo tych przygód właśnie, więc to będę sobie chciał w jakiś tam sposób rozwiązać. Tam widziałem, że wychodzą mody z Thanosem, wychodzą mody z Avengersami, z takimi pierdołami, więc no może na pewno będę się tam chciał tym jakoś w przyszłości zainteresować. Mody będą wychodziły na bieżąco, więc co chwilę będziemy mieli coś nowego. Dobra. Mamy tutaj gości z kosami, a ja pamiętam, że ci z kosami, oni byli dosyć mocni. Oni byli dosyć mocni, kurde. Postawmy sobie może dwie te wyrzutnie. I będzie tak. Nie wiem, co robi ten koleś w sumie, więc niech będzie. Zostaje nam tysiak. Tutaj te fajerwerki, ci łucznicy nic jakoś chyba nie zdziałają aż tak, mi się wydaje. A kosiarzy mamy tutaj. No to może dajmy im tutaj coś do koszenia. Zobaczymy, jak wyjdzie. No tutaj coś... O, małpi król poszedł. Ale tu cisną, chłopacy. Tylko chyba właśnie załatwiłem sobie tymi strzałami trochę swoich, mi się wydaje. No dobra, czyli to nie zdało egzaminu. No to jest gierka, więc możemy się troszeczkę bawić na zasadzie metod prób i błędów. Słuchajcie, skoro są tutaj sami kosiarze, no i patrzcie, ja mam tu 15, a to jest no ewidentnie nie są to równe siły, więc na tych z kosami damy sobie hoplitów. Mi się wydaje, że ci hoplici, oni są całkiem spoko.
Może tutaj coś, nie wiem, jakieś wsparcie od tyłu nim jeszcze zapewnimy. No ci łucznicy, kurde, nie wiem. Średnio mi się z tymi łucznikami tutaj. Balisty też nie chcę jakoś. A na Zeusa mi już nie starczy. A tutaj coś? Berserków jakiś jeszcze dajmy. Niech będą berserkowie i jeden ten łucznik niech będzie sobie tutaj. Albo nawet tutaj go sobie na razie dajmy i zobaczymy. Więc dobra, berserki już tam giną oczywiście. Oni nie zabijają, oni giną. Jednego zabili chociaż. Mam nadzieję, że hoplici tutaj właśnie tymi tarczami jakoś sobie dadzą radę, ale już widzę, że sam są wypieprzeni. Dlatego ja mówię, że to nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Niestety. Może tam te początkowe etapy są dosyć proste, ale później to nie jest takie łatwe. Zrobiłbym, kurna, chyba spróbuję sobie raz, dwa, trzy. Aha, ile mani kosztuje? Aha, tyle mani kosztuje. Tak to sobie rozegram. I huk, kto mi zabroni? A tutaj sobie jeszcze dam tego. Dobra, ten z tarczką już nie żyje, więc to nie był do końca dobry pomysł. I patrzcie, jak mi zasiekli, kurwa, mamuty, nie? No dobra. Czyli chyba jednak będzie ciężej niż myślałem. Bo tutaj pewnie trzeba nich wykończyć łukami. Szkoda, że nie mamy takiej właśnie, czego mi brakuje w tej grze. Tego, żeby po prostu ci łucznicy tutaj stali i czekali. Nie ma czegoś takiego, że oni sobie idą, nie? Do wroga, gdzie tam będą już mogli strzelać. Żeby oni sobie po prostu właśnie stanęli i czekali, aż ten wróg przyjdzie do nas. No, rycerze to tam szału raczej nie zrobią tutaj, wątpię. Ale możemy też dać tych rycerzy, żeby chociaż w jakimś tam stopniu przytrzymali tych tutaj.
Rycerz nie żyje. On kamieniem nie trafił. Ale ja sobie spróbuję jeszcze raz. Ci łucznicy trochę są słabi. Ci może będą lepsi jednak. I tu 110 zostaje na jakiegoś pazia. A dajmy sobie tego z tarczą. No dobra, to jest przegrane. Może się wydawać, że to jest takie proste, ale widzę, że kuźwa nie jest. No dobra, dajmy sobie tą wyrzutnię sobie dajmy tutaj, niech będzie. Nie wiem, co ci mnisi robią w sumie. No chcę, żeby najpierw ta wyrzutnia strzeliła właśnie. Więc niech to będzie tak. Nie ma też co dawać samych mnichów. Nie wiem, co na te kosy by było dobre. Może oni byliby tutaj jeszcze w miarę tacy okej? No dobra, no ta balista tutaj tylko jednego sprzątnęła i teraz strzeli, pewnie strzeli w naszych. Czyżby mnisi zrobili tutaj rzeźnię? No jest tak, kurna, powiem szczerze, na równo. Ale widzę, że to było właśnie dobre rozwiązanie chyba. O, patrzcie, zawadził się o murek. I dalej idzie. Mnich go tutaj pałką pyk, pyk. No i dobra, lecimy sobie, następną bitwę sobie zrobimy. Co my tu będziemy mieli? Dlaczego oni są na mojej połowie? Nie wolno. To są hoplici sami. Tak? Tak jest. Sami hoplici. Ej, to może być fajne. Hoplici kontra berserkowie? No tych jarli to tutaj za dużo nie zrobię, ale... No i właśnie, widzicie, ja nie mogę tutaj dać. No to dajemy nich tutaj.
Gdzie oni się tutaj spikną? Tu się spikną raczej. No już to rzucałem, kurna, dobrze jest. Dawaj tu, Kazik. No nie no, wiedziałem, że te tarcze. No dobra. Czyli tak, mi się wydaje, że będzie dobrym rozwiązaniem zastosować tutaj metodę na kamienia, czyli jebniemy nim kamieniem. Wyrzutnia będzie sobie tutaj. Oni mają te tarcze zasrane. A to nie są tylko hoplici chyba. Tak, tylko hoplici. Mamy tutaj na takiej zasadzie to. Znowu tych mnichów? Zobaczymy. Tamci tarcz nie mieli, ale... No i to jest to właśnie, że ta... Po co ta katapulta jedzie, nie? Strzelaj! Nie no, słabo z tą katapultą wyszło. Ja tą katapultę muszę dać tutaj gdzieś. Gdzie ona jest? Jest. Jeszcze. Katapultę damy sobie tutaj. Że jak oni sobie wejdą w ten korytarz, to żebyśmy my nich mogli tam pizgać wtedy. Ten nie ma tarczy, więc jest dosyć słaby będzie. Dobra, spróbujmy tak. Zaraz pewnie katapulta kogoś przejedzie naszego. Aha, dobra, okej. No dobra, to jeszcze raz. Właśnie to jest ten problem, że ta katapulta cholera nie chce nam tutaj... Dobra, katapulta niech będzie tak. Bo tam są sami hoplici. Może warto też zastosować metodę na hoplita? Coś tu mam takiego tańszego? O, nie będzie jeden pałkarz. To było odbite takie, widzieliście? Teraz to już nie strzelaj, ty.
Chyba mam o jednego... Dobra, już przegrałem. Jeszcze nadzieja w katapulcie. Co on tu zrobi, ten gościu? Ilu ich tu idzie? Dwóch? Trzech? Trzech. Dobra. I teraz jeszcze idzie jeden. A katapulta sobie jedzie. Po co ty jedziesz? Stój! Dwóch idzie. Strzelaj! No dobra. To jeszcze raz. Mówię, że ta katapulta mnie wkurza. Katapulta, katapulta. A gdzie jest ten... A, tu jest balista. Tam mi dwóch uciekło. To jeszcze raz, bo szkoda tych dwóch. No i tu coś tutaj ktoś dostał. Ale znowu się to troszeczkę za bardzo podzieliło. I ja te jednostki muszę sobie stąd zabrać. Nie, to nie będzie dobry pomysł. Dobry pomysł będzie, jak sobie postawię jednostki tutaj. Jak to teraz wyjdzie? No, z tą strzałą trochę słabo. W tej bramie się będą pizgać teraz, nie? Ale przegrana, nie? Raczej przegrana. Tak, dobra. Dodajmy sobie tutaj balistę. A tych hoplitów dajmy sobie dalej. Nie wiem, czemu się tak uparłem na tych hoplitów. Bo w sumie to nie ma takiej jednostki, która by tutaj sobie dawała tak całkiem dobrze z nimi radę.
Mógłbym jeszcze spróbować z tymi berserkami. Dając ich tutaj. Nawet tutaj. No właśnie, dam ich sobie tutaj. Chyba nasz też dostał. Został jeden berserk, którego zabili od razu. Wal! No ale ten już rozwali. A już mało brakło. Słuchajcie, to sobie dam na dach hoplitów. No niestety, czasami te walki trwają trochę dłużej. Nic się na to nie poradzi. Balistę daję tutaj. No teraz balista ładnie siepnęła. On może jeszcze zdąży raz strzelić? No. I teraz są jakieś szanse, mi się wydaje. Żeby on jeszcze raz zdążył. No i zdążył. Teraz będzie wygrana, przygoda wygrana, mamy wygraną. Dobra, super, fajnie, mi się to podoba. Nieźle. Tutaj chłopaki ładnie. Dobra, moi drodzy, myślę, że ze względu na to, że troszeczkę tutaj zeszło, to ten odcinek na tym się właśnie zakończy. Zapraszam oczywiście do lajkowania, subskrybowania kanału. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie pisać też komentarze. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam, hej.